Thank you.
Dziękuję.
Oh, we've given you the depositions, the doctor's notes.
Daliśmy panu rachunki, nazwiska lekarzy i wszystko.
Right, I've got them at home on my nightstand.
Mam to w domu na nocnym stoliku.
Oh, Steve, I should give you these.
Steve.
These are roughly the questions I'll be asking you.
Powinniśmy dać ci resztę. To mniej więcej pytania, które ci zadam.
Oh, that is a switch.
Zamiana miejsc.
Usually I get the questions that I ask nobody else.
Zwykle to ja mam pytania, które zadaję innym.
We'll take some time and run through them a few times before the trial.
Poświęcimy trochę czasu i poćwiczymy przed procesem.
Tell me a little about your background. Do you realize what you're letting yourself in for there?
Opowiedzcie mi o sobie, czy wiecie, co was czeka?
Just give them 10 minutes.
Damy im z 10 minut.
The jury's going to love it.
Ławie przysięgłych na pewno to się spodoba.
Ah, now, do I play to them?
Mam grać na nich?
I mean directly?
Bezpośrednio?
Mostly to me.
Raczej na mnie.
You're answering my question.
Odpowiadasz na moje pytania.
And you're going to fill me in on the story now about how it was put together, because I was in and out of here so fast.
Musicie mnie wprowadzić w sprawę. Trochę wyjeżdżam.
Yeah, we've got that down for tomorrow.
Dla strony przeciwnej jesteś uprzejmy.
Now, with the opposing lawyer you want to be, you're not fighting.
Nie walczysz z panią adwokat. Masz dla niej szacunek całego świata.
You have all the respect in the world.
Doesn't sound a lot harder than most of my stories.
Nie wydaje się to trudniejsze niż moje reportaże.
Easier, <laughs> I promise you.
Pójdzie łatwiej, obiecuję.
This is a lot here.
Tego jest mnóstwo.
No kidding.
Dzięki klinice połowa okręgu chodziła naćpana.
You know, I think this clinic was keeping half the county stoned.
Would appear.
We're going to call everyone with any of these funny prescriptions with Dr.
Musimy wezwać wszystkich, którzy mieli recepty z podpisem doktora Lucasa.
Lucas's name on it. You want a new perspective on life sometime?
Chcesz zdobyć inne spojrzenie na życie?
Try spending about 2 days going through old records in a drugstore in Jamaica, Queens.
Spędź 2 dni przeglądając w Queens apteczne raporty.
Thanks. No, I'm quite fond of my old perspective.
Dziękuję, ale nie. Wolę tradycyjne spojrzenie.
Listen, if you don't mind me asking, is it legal to go through all this stuff?
Wybacz, że pytam, ale czy to legalne?
Actually,
Nie wybaczę.
could I speak to Mr. Kilmartin, please?
Czy mogę mówić z panem Kilmartinem?
Thank you. Mr. Kilmartin, my name is Meredith Craig.
Nazywam się Meredith Craig.
I'm a lawyer representing Dr.
Reprezentuję doktora Edwarda Lucasa.
Lucas on a... No, there's no problem with your bill.
Nie ma problemu.